W zeszłym tygodniu otworzyłam szufladę w kuchni, szukając drewnianej łyżki i znalazłam cztery. Cztery drewniane łyżki, a używam tylko jednej. Pozostałe trzy leżały tam jak w archiwum z lat 80., zajmując miejsce i zbierając ten lepki kurz z kuchennej szuflady. I patrzcie, uważam się za dość zdyscyplinowaną osobę, więc wyobraźcie sobie kogoś, kto nią nie jest. Ale czekajcie, bo oto nadchodzi fakt, który sprawi, że przemyślicie wszystko na nowo. Przeciętne amerykańskie gospodarstwo domowe ma 300 tysięcy przedmiotów. 300 tysięcy. Dobrze przeczytaliście. Tymczasem badania pokazują, że 80% tych rzeczy nigdy nie jest używanych. Nigdy. A wiecie, co jest jeszcze bardziej ironiczne? 1 na 4 Amerykanów nie może nawet zaparkować samochodu w garażu, ponieważ jest zapchany gratami. Mówimy o ludziach, którzy parkują pojazdy wartości 10 tysięcy dolarów na ulicy, narażone na słońce i deszcz, żeby przechowywać 500 dolarów w drobiazgach, których nie używają. Jeśli to nie jest idealny portret naszego współczesnego chaosu, to nie wiem, co nim jest. Tutaj w Minimalistyczny Dom mamy cichy pakt. Nigdy nie pozwolić, aby dom mówił głośniej niż nasz umysł. Nie jesteśmy zainteresowane gromadzeniem. Chcemy przestrzeni do oddychania, jasności do myślenia i czasu do życia. I jeśli jesteś zmęczona byciem niewolnicą własnego domu, ten film jest dla ciebie. Ponieważ dziś podzielę się 6 minimalistycznymi wyborami, które oddzielają zwykły zapchany dom od lekkiego, eleganckiego domu, który jest znacznie powyżej przeciętnej. I patrzcie, nie mówię o wydawaniu rzek pieniędzy na drogą skandynawską dekorację. Mówię o inteligentnych decyzjach, które przekształcą sposób, w jaki żyjesz. Decyzje, które umieszczą cię w wybranej grupie. Grupie kobiet, które wiedzą coś, czego większość ludzi nie wie. Chcecie przykład? Dziś architekci w Stanach Zjednoczonych robią dokładnie odwrotnie niż w latach 90. Usuwają ściany, zamiast je dodawać. Tworzą pustki, zamiast wypełniać. Ponieważ odkryli to, co my już wiemy. Współczesny luksus to przestrzeń. I jesteś blisko zrozumienia dlaczego, zanim zrobi to większość ludzi. Więc zapisz się na kanał, włącz powiadomienia i zostaw tego lajka, ponieważ w ten sposób otrzymasz więcej treści, które ułatwią twoje życie i postawią cię przed ludźmi, którzy są duszeni własnym nadmiarem. Będziesz punktem odniesienia dla zorganizowanego domu w swoim kręgu społecznym. Tą kobietą, którą wszyscy pytają, jak sprawiasz, że wszystko wygląda tak łatwo? Zanim zaczniemy, pozwólcie, że opowiem wam prawdziwą historię, która doskonale ilustruje szaleństwo, w którym żyjemy. Klientka profesjonalnej organizatorki w Stanach Zjednoczonych miała piękny dom z 4 sypialniami. Ogromny. Ale wiecie, co robiła? Wynajmowała dodatkowy magazyn do przechowywania rzeczy. Płaciła $100 miesięcznie, żeby przechowywać przedmioty, o których nawet nie pamiętała. Kiedy w końcu otworzyła ten magazyn po 2 latach, odkryła, że zapłaciła $2400 za przechowywanie rzeczy, które nie były warte nawet połowy tego. Stare lampy z roku 2010, Czasopisma z roku 2011. Kochana, 2011 to było wczoraj i nikt nigdy nie czyta ponownie czasopism ze wczoraj. Prezenty, które nigdy jej się nie podobały, ale nie miała odwagi oddać, bo bała się obrazić dawcę. $2400 wyrzucone na śmieci, żeby przechowywać graty. A teraz szczegół, który uważam za najbardziej rewelacyjny, całkowicie zapomniała, że płaci za ten magazyn. Odkryła to, kiedy porządkowała finanse i zobaczyła tę tajemniczą automatyczną płatność. 2 lata płacenia za coś, o czym nawet nie wiedziała, że istnieje. To nie jest tylko marnowanie pieniędzy. To marnowanie energii mentalnej. To bycie zakładnikiem własnych złych decyzji. A dzisiaj nauczysz się, jak robić to inaczej. Pierwszy wybór minimalistyczny. Zastosować zasadę jedno wchodzi, jedno wychodzi. Teraz, gdy już zrobiłaś porządki, nadchodzi najważniejsza część. Nie pozwolić, aby bałagan wrócił, bo na nic zda się pozbycie wszystkiego, jeśli za 6 miesięcy będziesz znowu w tym samym miejscu. A złota zasada jest prosta, ale potężna. Jedno wchodzi, jedno wychodzi. Kupiłaś nową bluzkę? Oddaj lub wyrzuć starą. Dostałaś książkę? Pozbądź się innej, którą już przeczytałaś lub o której wiesz, że nigdy nie przeczytasz. Przyniosłaś nowy przedmiot dekoracyjny do domu? Wybierz stary do wyjścia. Brzmi radykalnie? Nie jest. To inteligentna konserwacja. To ty przejmujesz kontrolę. Ponieważ prawda jest taka, że Amerykanie wydają $151 miesięcznie na zakupy impulsywne. 151. To prawie $1800 rocznie na rzeczy, których nikt nie potrzebował. Na rzeczy, które idą prosto do szafy i zostają tam z metką przez miesiące. I wiecie, gdzie to się kończy? W zapełnionej szafie. W szufladzie, która się nie zamyka. W wynajmowanym magazynie, który kosztuje $100 miesięcznie. To błędne koło konsumowania, gromadzenia, stresowania się i ponownego konsumowania, aby złagodzić stres. Cykl, który tylko czyni cię biedniejszą, bardziej zmęczoną i nieszczęśliwszą. Bo głęboko w środku wiesz, że tego nie potrzebowałaś. Głęboko w środku wiesz, że to był impuls. Głęboko w środku wiesz, że próbujesz wypełnić pustkę rzeczami. A rzeczy nie wypełniają pustki. Rzeczy tylko tworzą więcej bałaganu. Zasada jedno wchodzi, jedno wychodzi przełamuje ten cykl raz na zawsze. Zmusza cię do bycia intencjonalną. Zmusza cię do zatrzymania się i zapytania, czy naprawdę tego potrzebuję? Czy to dodaje wartości do mojego życia? Czy to tylko kolejna rzecz, która zamieni się w graty za 3 miesiące? I w większości przypadków, kiedy się zatrzymasz i naprawdę o tym pomyślisz, odpowiedź brzmi nie. Nie potrzebujesz tego. Po prostu tego chcesz. A chcieć nie jest wystarczającym powodem, gdy twój dom jest już pełny. Pozwólcie, że opowiem wam o Sara, kobiecie, którą poznałam, która zastosowała tę zasadę w swoim życiu i całkowicie się zmieniła. Była uzależniona od kupowania kubków. Każda podróż, którą odbywała, przywoziła pamiątkowy kubek. Każdy ładny sklep, do którego wchodziła, wychodziła z nowym kubkiem. Miała 42 kubki w szafce. 42.
A używała tylko 3. Zawsze tych samych 3. Pozostałe 39 leżało tam, zbierając kurz, zajmując miejsce, sprawiając, że czuła się winna za każdym razem, gdy otwierała szafkę. Kiedy zaczęła stosować zasadę jedno wchodzi, jedno wychodzi, jej życie się zmieniło. Stała się bardziej ostrożna w zakupach. Zaczęła pytać, czy naprawdę będę z tego korzystać? Czy to jest tylko ładne? Zaczęła bardziej cenić to, co już miała. Wydawała mniej, a co najważniejsze, miała spokój, otwierając szafkę. Bo nie miała już tej lawiny kubków spadających jej na głowę za każdym razem, gdy brała filiżankę kawy. To jest jakość życia. To jest minimalizm w praktyce. To wybór rozsądku zamiast gromadzenia. Drugi wybór minimalistyczny. Przeprowadzić kwartalną rewizję domu. I dochodzimy do wyboru, który oddziela tych, którzy mówią o minimalizmie, od tych, którzy naprawdę żyją minimalizmem. Kwartalna rewizja. Co 3 miesiące zatrzymujesz się, bierzesz głęboki oddech i przeprowadzasz kompletne przeszukanie domu. Pokój po pokoju, szuflada po szufladzie, szafa po szafie. I zadajesz to podstawowe, ale potężne pytanie. Czy to nadal służy mojemu życiu? Czy używam tego? Czy to przynosi mi radość? Czy jest tylko ciężarem? Czy to odzwierciedla to, kim jestem dzisiaj? Czy tym, kim byłam 3 lata temu? Bo życie się zmienia. Ty się zmieniasz. Twoje potrzeby się zmieniają. Ta książka o samopomocy, która była ważna 6 miesięcy temu, może już nie mieć sensu teraz. Ten sprzęt fitness, którego przysięgłaś, że będziesz używać, może tylko zbierać kurz i sprawiać, że czujesz się winna. Ta dekoracja, którą kochałaś, może już nie pasować do osoby, którą się stałaś. I to jest w porządku. To część tego. Dorastanie to właśnie to. Problem jest wtedy, gdy nie dokonujesz ponownej oceny, gdy pozwalasz wszystkiemu się gromadzić bez kwestionowania, gdy twój dom staje się muzeum tego, kim byłaś, a nie odzwierciedleniem tego, kim jesteś. I patrzcie, jak interesujące. Królowa Wiktoria miała rygorystyczne zasady organizacji w pałacu. Wierzyła, że porządek to widoczna moralność. I uważam to za genialne, bo to dokładnie to. Twój zorganizowany dom pokazuje dyscyplinę, pokazuje samokontrola, pokazuje, że masz swoje priorytety w porządku, a ludzie to czują, gdy wchodzą do twojego domu, nawet bez możliwości wyjaśnienia dlaczego. Kwartalna rewizja utrzymuje cię w uczciwości, zapobiega wpadnięciu w pułapkę nieświadomego gromadzenia i daje ci coś cennego – kontrolę. Bo 54% Amerykanów czuje się przytłoczonych bałaganem, ale 78% nie wie, co z tym zrobić. Są sparaliżowani, są zagubieni, patrzą na zapchany dom i czują ten ucisk w piersi, ale nawet nie wiedzą, od czego zacząć. Kwartalna rewizja to rozwiązuje. Przekształca ogromny, przerażający problem w małe, możliwe do zarządzania zadanie. Pozwólcie, że dam wam praktyczną radę, która naprawdę działa. Zaznaczcie to w kalendarzu. Na każdy początek sezonu rezerwujecie weekend i przeprowadzacie rewizję. Wiosna, lato, jesień, zima. 4 razy w roku. Ustawiacie alarm w telefonie, blokujecie kalendarz. Traktujecie to jako nienaruszalne zobowiązanie i tworzycie 3 kategorie.
Zachować, oddać i wyrzucić. Bądź szybka w decyzjach. Jeśli wahasz się dłużej niż 3 sekundy, prawdopodobnie dlatego, że tego nie używasz i jesteś tylko emocjonalnie przywiązana. A emocjonalne przywiązanie do rzeczy to więzienie. To pozwalanie przeszłości zajmować przestrzeń, która powinna należeć do teraźniejszości. To pozwalanie osobie, którą byłaś 5 lat temu, rządzić domem osoby, którą jesteś dzisiaj. I to absolutnie nie ma sensu. I wiecie, co jest interesujące? Kiedy robisz to regularnie, staje się to łatwiejsze. Znacznie łatwiejsze. Bo zdajesz sobie sprawę, że nic złego się nie stało, gdy pozbyłaś się tych rzeczy w zeszłym kwartale. Nie brakowało ci ich, nie potrzebowałaś ich, nie żałowałaś, więc łatwiej jest puścić w następnym kwartale. I tak, stopniowo udoskonalasz swój dom, aż stanie się dokładnie tym, czego zawsze chciałaś. Lekkim, zorganizowanym miejscem, które naprawdę odzwierciedla to, kim jesteś. Nie magazynem wspomnień i zobowiązań, ale prawdziwym domem. Trzeci wybór minimalistyczny. Trzymać tylko jeden zestaw każdego rodzaju przedmiotu w kuchni. Kuchnia jest najgorszym wrogiem minimalizmu. To tam mieszka smok gromadzenia. Bo zawsze myślimy, że potrzebujemy tej specjalnej prasy do czosnku, tej dodatkowej patelni na wypadek przyjścia gości, tej innej formy do ciasta na ten przepis, który zrobimy kiedyś. Kiedyś, który nigdy nie nadchodzi. A tymczasem szuflada z naczyniami jest tak pełna, że ledwo możesz ją otworzyć. Szafka jest zapchana plastikowymi pojemnikami bez pokrywek. W spiżarni są 3 otwarte opakowania mąki jednocześnie. A oto fakt, który odkryła IKEA i który jest po prostu fantastyczny. Pary kłócą się więcej w niezorganizowanych domach. Więcej. IKEA przeprowadziła badanie i to udowodniła. Wiecie dlaczego? Bo bałagan generuje ciągły stres, a ciągły stres generuje drażliwość, a drażliwość wybucha na najbliższej osobie. Więc ta kłótnia o to, kto zostawił brudne naczynia, nie jest o naczynia. Jest o życie w chaotycznym środowisku, które stresuje was oboje. Oto prawda. Nie potrzebujesz 6 drewnianych łyżek. Nie potrzebujesz 4 zestawów foremek do pieczenia. Nie potrzebujesz 15 pojemników Tupperware w różnych rozmiarach. Potrzebujesz jednego z każdego. Dobrego zestawu garnków, który starannie wybrałaś. Zestawu naczyń, którego naprawdę używasz i który lubisz widzieć na stole. Zestawu szklanek, który działa do wszystkiego. Bo wiecie, co się dzieje, gdy masz za dużo? Tracisz czas na wybieranie, tracisz czas na mycie, tracisz czas na organizowanie. A National Soap and Detergent Association Stanów Zjednoczonych potwierdziła to liczbami. Wyeliminowanie bałaganu może zmniejszyć pracę domową o 40%. 40% mniej sprzątania tylko przez posiadanie mniej gratów. 40% mniej czasu na szorowanie. 40% mniej straconych sobotnich poranków na sprzątanie. To prawie połowa twojego życia z powrotem. Pozwólcie, że podam wam prawdziwy przykład, który mi się przydarzył. Moja przyjaciółka Marina miała 3 różne zestawy noży. 3. A zawsze używała tego samego. Pozostałe 2 leżały tam w szufladzie, zajmując miejsce, wymagając umycia, gdy decydowała się użyć pełnej zmywarki. Aż któregoś dnia oddała 2 zestawy i zachowała tylko ten, którego naprawdę używała. Wiecie, co się stało?
Nic. Dosłownie nic się nie zmieniło w jej życiu. Z wyjątkiem tego, że teraz szuflada się zamyka prawidłowo i nie traci czasu szukając tego, czego potrzebuje w bałaganie. Nie brakowało jej ich. Nie musiała ich odkupić. Nie żałowała. Tylko pomyślała, dlaczego nie zrobiłam tego wcześniej. To jest praktyczny minimalizm. To nie jest ubóstwo. To jest inteligencja. To wybór łatwości zamiast gromadzenia. Minimalistyczna kuchnia nie jest pusta. Jest funkcjonalna. Ma wszystko, czego potrzebujesz, ale nic z tego, czego nie używasz. I to robi całą różnicę w twojej rutynie. Bo za każdym razem, gdy otwierasz zorganizowaną, czystą szafkę z tylko tym, co niezbędne, czujesz spokój. To prawie medytacyjne. To jak wzięcie głębokiego oddechu po byciu w dusznym miejscu. A za każdym razem, gdy otwierasz zapełnioną szafkę, czujesz ten ciężar, tę winę, to przewidywane zmęczenie. Więc wybierz spokój. Wybierz posiadanie mniej i lepsze życie. Wybierz bycie tą kobietą, która gotuje bez stresu, bo wie dokładnie, gdzie wszystko jest. Czwarty wybór minimalistyczny. Wyeliminować meble dekoracyjne bez funkcji. Oto prawda, której nikt nie lubi słyszeć. Ta piękna komoda, którą kupiłaś tylko dlatego, że była w wyprzedaży i miała wyglądać czarująco w korytarzu, nie czyni twojego domu bardziej eleganckim. Czyni twój dom bardziej zapchany, bo elegancja nie polega na ilości, polega na jakości i celu. Japończycy rozumieją to doskonale od XVII wieku. Stworzyli koncepcję ma, co oznacza pustą przestrzeń. Dla nich pustka nie jest brakiem, jest świadomą obecnością. To danie przestrzeni, aby oko mogło odpocząć, aby umysł mógł się zrelaksować. To pauza między nutami muzycznymi, która czyni melodię piękną. Bez pustki wszystko staje się hałasem. I patrzcie, jak interesujące. Dobrze wykonany minimalizm jest grzecznym kuzynem cichego luksusu. Zauważyliście to? Nie krzyczy, nie pokazuje etykiet, nie prosi o uwagę, ale ci, którzy rozumieją, rozpoznają to natychmiast. To jak ta kobieta, która wchodzi do pomieszczenia bez zamieszania, ale wszyscy to zauważają. Wiecie dlaczego? Bo ma klasę. Bo ma przestrzeń, aby być widzianą. Bo nie konkuruje z niczym innym. W prawdziwym minimalizmie każdy mebel musi zasłużyć sobie na swoje miejsce. Musi mieć wyraźną funkcję lub tak silną wartość estetyczną, że uzasadnia swoją egzystencję. Ale nie potrzebuje obu jednocześnie. Jedno wystarczy. Ten uroczy mały stołek, na którym nigdy nie siadasz, ale jest tam zajmując miejsce? Precz. Stolik boczny, który służy tylko do gromadzenia poczty i stania się dokumentem National Geographic o kojarzeniu się zaginionych przedmiotów? Precz. Dekoracyjna pufa, której nikt nie używa i która tylko stoi na drodze, zmuszając cię do omijania za każdym razem, gdy przechodzisz przez pokój? Precz.
Bo prawda jest taka, że nasze domy potroiły się w ciągu ostatnich 50 lat, ale nadal jesteśmy zapchani. Problem nigdy nie był w braku miejsca. Problem zawsze był w nadmiarze rzeczy. Mogłabyś mieszkać w zamku i nadal znalazłabyś sposób na zapchanie, jeśli nie zmieniłabyś mentalności. I patrzcie, wiem, że to boli. Wiem, że dużo zapłaciłaś za ten... Wiem, że to był prezent od twojej teściowej i boisz się ją obrazić. Wiem, że może kiedyś tego będziesz potrzebować. Ale kochana, badania pokazują, że 80% rzeczy, które przechowujemy, nigdy nie jest używanych. Nigdy. Więc sprawiasz, że twój dom jest bardziej ciasny, trudniejszy do wyczyszczenia i bardziej chaotyczny z powodu może, które prawdopodobnie nigdy się nie wydarzy. I to nie jest bycie ostrożną. To bycie zakładnikiem nadmiaru. To pozwalanie strachowi rządzić twoją przestrzenią. Zasada tutaj jest następująca. Przejdź przez swój dom i zapytaj każdy mebel. Czy ty mi służysz? Czy ja tobie służę? Czy cię wybrałam? Czy pojawiłeś się tutaj przez przypadek? Jeśli odpowiedź brzmi druga, to czas się pożegnać, bo zasługujesz na dom, w którym wszystko, co istnieje, ma cel. Dom, w którym nie musisz omijać przeszkód tylko po to, aby przejść przez pokój. Dom, który ci służy, nie który cię zniewala. To jest prawdziwy luksus. To jest prawdziwy status. To jest bycie powyżej przeciętnej, która jest duszona własnym wątpliwym gustem. Piąty wybór minimalistyczny. Zastosować zasadę nie wiedziałam, że to mam. Joshua Fields Millburn i Ryan Nicodemus, ci dwaj faceci, których The New Yorker nazwał prorokami antykonsumpcjonizmu, stworzyli genialną zasadę. Nazywają ją zasadą nie wiedziałam. Działa tak. Przeszukujesz swój dom i identyfikujesz wszystko, o czym nie wiedziałaś, że masz. Bo jeśli nie wiedziałaś, że to masz, kochana, to dlatego, że nie służy żadnemu celowi w twoim życiu. To jak szukanie igły w stogu siana. Otwierasz szufladę i znajdujesz 3 silikonowe łopatki, chociaż używasz tylko jednej. Otwierasz szafkę i odkrywasz mikser, który kupiłaś 3 lata temu i nigdy nie wyjęłaś z opakowania. Albo tę specjalną tarkę do warzyw, o której byłaś pewna, że zrewolucjonizuje twoje życie, ale użyłaś tylko raz. Pytanie tutaj jest proste. Jeśli zapomniałaś, że to istnieje, dlaczego nadal zajmuje miejsce w twoim domu? A co ważniejsze, dlaczego zajmuje miejsce w twojej głowie? Bo oto nadchodzi fakt z NASA, którego prawie nikt ci nie mówi. NASA odkryła, że wizualnie zanieczyszczone środowiska zwiększają poziom kortyzolu w mózgu. Kortyzol, hormon stresu. To oznacza, że twój nieuporządkowany dom dosłownie cię stresuje na poziomie chemicznym. To nie są głupstwa. To nie jest narzekanie. To nauka. Twoja zapchana szuflada produkuje hormony stresu w twoim ciele. A nawet o tym nie wiedziałaś. I jest więcej. Pozwólcie, że dam wam kolejny praktyczny przykład, który was zaskoczy. Przeciętna osoba spędza 55 minut dziennie na szukaniu zagubionych rzeczy w domu. Dziennie. To oznacza, że tracisz 2,5 dnia rocznie tylko na szukanie przedmiotów w bałaganie. Teraz pomnóż to przez 40 lat dorosłego życia. To 100 całych dni twojego życia zmarnowanych na szukanie kluczyków do samochodu, pilota, okularów, tego dokumentu, o którym przysięgłaś, że zostawiłaś dokładnie tam. 100 dni, które mogłabyś spędzić na plaży, czytając książkę, która cię inspiruje, Pijąc pyszną kawę w tej uroczej kawiarni, podróżując do tego miejsca, które zawsze chciałaś odwiedzić. Ale nie. Jesteś na czworakach na podłodze, przeszukujesz szuflady, szukasz tej ładowarki do telefonu, która zniknęła w papierach. To przygnębiające, gdy się nad tym zastanowisz. I wiecie, dlaczego to się dzieje? Bo badania pokazują, że niezorganizowane środowiska mogą zmniejszyć twoją produktywność nawet o 40%. 40. Twój dom dosłownie cię sabotuje. Podczas gdy myślisz, że jest tylko trochę nieuporządkowany, twój mózg wydaje energię, przetwarzając wszystkie te niepotrzebne informacje wizualne. To jak mieć otwarte 20 zakładek w przeglądarce jednocześnie. Stajesz się wolniejsza, bardziej zmęczona, bardziej zestresowana. Więc pierwszy wybór minimalistyczny to ten. Bądź brutalna, bądź szczera. Weź wszystko, o czym nie wiedziałaś, że masz i natychmiast się tego pozbądź. Oddaj, sprzedaj, wyrzuć. Stwórz przestrzeń, bo mniej rzeczy oznacza mniej chaosu, mniej straconego czasu, mniej chemicznego stresu w twoim mózgu i więcej wolności. I na to zasługujesz. Zasługujesz na chodzenie przez swój dom i odczuwanie spokoju, a nie tego ucisku w piersi za każdym razem, gdy otwierasz szafę. Szósty wybór minimalistyczny. Stworzyć kapsułową garderobę z maksymalnie 30 elementami na sezon. Teraz nadchodzi część, która boli wiele osób. Garderoba. Bo mamy skomplikowaną relację z ubraniami. Przeciętna amerykańska kobieta ma 30 elementów odzieży. Brzmi rozsądnie, prawda? Nieprawda. Bo w 1930 roku ta sama kobieta miała 9 elementów. 9. I wiecie co? Nie chodziła nago. Była ubrana, elegancka i uporządkowana z 1/3 tego, co mamy dzisiaj. Co się zmieniło? Niepohamowana konsumpcja. Szybka moda. Iluzja, że więcej ubrań oznacza więcej stylu. Kłamstwo, że potrzebujesz innego stroju na każdą okazję w życiu. Ale oto prawda, której czasopisma modowe ci nie mówią. Posiadanie mniej ubrań wysokiej jakości jest nieskończenie bardziej eleganckie niż posiadanie szafy pełnej rzeczy, których nie wiesz, jak połączyć. I oto związek z cichym luksusem, o którym mówiłam wcześniej. Zauważyliście, że naprawdę eleganckie kobiety noszą te same elementy na różne sposoby? Nie potrzebują nowości co tydzień. Mają osobisty uniform, neutralne kolory, nienaganne kroje, tkaniny wysokiej jakości. I to tworzy rozpoznawalny styl. Styl, który nie krzyczy kupiłam to wczoraj, ale szepcze wiem dokładnie, kim jestem. Koncepcja garderoby kapsułowej istnieje od dziesięcioleci. Od 30 do 37 wszechstronnych elementów na sezon. Elementy, które do siebie pasują. Elementy, których naprawdę używasz. Elementy, które sprawiają, że czujesz się dobrze. Żadnych ubrań przechowywanych na czas, gdy schudniesz. Żadnych ubrań, które już nie pasują, ale nie masz odwagi oddać, bo dużo zapłaciłaś. Żadnych ubrań, które kupiłaś, bo były na wyprzedaży, ale nigdy nie nosiłaś, bo głęboko w środku zawsze wiedziałaś, że to nie jest twój styl. 10% amerykańskich kobiet czuje się przygnębionych, gdy otwierają swoją szafę. Przygnębionych. Pozwólcie, aby to do was dotarło. 1 na 10 kobiet odczuwa smutek, otwierając własną szafę.
Bo szafa, zamiast być sprzymierzeńcem, stała się źródłem stresu. Otwierasz ją, widzisz ten chaos, tę górę ubrań i nie wiesz nawet, od czego zacząć. A na koniec zawsze nosisz te same 5 elementów. Zawsze. Te same spodnie, tę samą podstawową bluzkę, ten sam marynarkę, która cię ratuje. Więc po co zachowywać resztę? Po co pozwalać swojej szafie być magazynem frustracji i żalu? Po co pozwalać, aby 50 elementów odzieży, których nie nosisz, sprawiało, że czujesz się winna każdego ranka? Prawda jest taka, że 73% kobiet odnawia 25% swojej garderoby co 3 miesiące. To kompulsywna konsumpcja. To marnotrawstwo. To próba kupienia szczęścia w formie bluzki. Kapsułowa garderoba rozwiązuje to raz na zawsze. Wybierasz neutralne kolory, które do siebie pasują. Czarny, biały, beżowy, szary, granatowy. Wybierasz ponadczasowe elementy, nie trendy, które przeminą za 6 miesięcy. Wybierasz jakość, nie ilość. A rezultat? Otwierasz szafę i wiesz dokładnie, co założyć. Nie ma chaosu, nie ma niezdecydowania, nie ma tego uczucia, że masz dużo, ale nic do noszenia. Bo wszystko, co tam jest, zostało wybrane z zamiarem. Wszystko pasuje, wszystko się łączy, wszystko sprawia, że czujesz się dobrze. A to, kochana, to wolność, to prawdziwa elegancja. To bycie przed przeciętną, która jest duszona złymi decyzjami i szafami pełnymi rzeczy, które nie odzwierciedlają tego, kim naprawdę jest. Rekapitulując 6 minimalistycznych wyborów, które przekształcą Twój dom i postawią Cię powyżej przeciętnej. Po pierwsze, zastosować zasadę jedno wchodzi, jedno wychodzi, aby nigdy więcej nie pozwolić bałaganowi wrócić. Po drugie, przeprowadzić kwartalną rewizję domu, aby zawsze utrzymać kontrolę i jasność. Po trzecie, trzymać tylko jeden zestaw każdego rodzaju przedmiotów kuchni i zmniejszyć 40% sprzątania. Po czwarte, wyeliminować meble dekoracyjne bez funkcji i dać przestrzeń intencjonalnej pustce, tej eleganckiej pustce, którą rozpoznają tylko ci, którzy rozumieją. Po piąte, zastosować zasadę nie wiedziałam, że to mam i pozbyć się wszystkiego, o czym zapomniałaś, że istnieje. I po szóste, stworzyć kapsułową garderobę z maksymalnie 30 elementami na sezon i raz na zawsze zakończyć chaos w szafie. To nie są tylko porady. To świadome wybory, które dają ci kontrolę nad własnym życiem. Bo podczas gdy 1 na 4 Amerykanów nie może zaparkować we własnym garażu, ty będziesz kobietą, która parkuje własne życie tam, gdzie powinno być. Podczas gdy większość ludzi żyje jako zakładnicy nadmiaru, ty będziesz lekka, zorganizowana i wolna. Podczas gdy przeciętna walczy o znalezienie kluczy w bałaganie, ty będziesz dokładnie wiedzieć, gdzie wszystko jest. Podczas gdy większość wydaje fortuny na magazyny do przechowywania gratów, ty będziesz mieć dom, który oddycha. I to nie jest mało. To wszystko. Badania pokazują, że zorganizowane środowiska zmniejszają stres, poprawiają koncentrację i zwiększają jakość snu.
Ludzie, którzy żyją w minimalistycznych domach, zgłaszają mniej lęku i większe poczucie kontroli nad własnym życiem. I patrzcie, jak interesujące. Zgłaszają również mniej konfliktów w domu, mniej kłótni, mniej irytacji, bo kiedy środowisko jest w spokoju, ludzie też są. To nie przypadek. Kiedy twój dom jest w porządku, twój umysł też jest. Kiedy eliminujesz nadmiar, eliminujesz hałas. A w ciszy, która pozostaje, w końcu możesz usłyszeć to, co naprawdę się liczy. Możesz myśleć jasno. Możesz oddychać głęboko. Możesz być sobą bez całego tego wizualnego zanieczyszczenia, które cię rozprasza. Więc jeśli dotarłaś tutaj, pozwól, że zadaję pytanie. Czy jesteś gotowa robić rzeczy inaczej? Czy jesteś gotowa przestać być kolejną osobą duszoną przez nadmiar i stać się kimś, kto żyje z lekkością i celem? Bo to nie wydarzy się samo. Musisz podjąć decyzję. Musisz działać. I musisz zacząć teraz. Nie jutro. Nie w poniedziałek. Nie kiedy dzieci dorosną. Teraz. Weź jeden pokój w swoim domu dzisiaj. Tylko jeden. To może być szuflada kuchenna. To może być szafka łazienkowa. To może być ta szuflada w salonie, która stała się grobowcem wszystkiego, co nie ma miejsca. Zastosuj zasadę nie wiedziałam, że to mam. Pozbądź się wszystkiego, czego nie używasz. Poczuj różnicę. Poczuj tę ulgę, kiedy otwierasz zorganizowaną i czystą szufladę. Poczuj ten spokój, kiedy chodzisz po domu i nie potykasz się o nic. Poczuj tę lekkość, kiedy zdajesz sobie sprawę, że twój dom w końcu ci służy, nie zniewala cię. Bo to jest prawdziwy minimalizm. To nie jest estetyka, to jest wolność. Więc podobał wam się ten film? Jeśli te 6 minimalistycznych wyborów miało dla was sens, zapisz się na kanał, zostaw tego lajka i włącz powiadomienia. Bo kiedy to robisz, nie tylko mi pomagasz. Zapewniasz, że inne osoby, dokładnie takie jak ty, otrzymają dobre informacje takie jak ta. Pomagasz rozprzestrzeniać tę wiadomość, że można żyć lepiej z mniejszą ilością. Pokazujesz, że jesteś częścią grupy kobiet, które żyją powyżej przeciętnej, które wybierają to, co istotne, które cenią cichą elegancję. I to zaraża. Nie trzymaj tego tylko dla siebie. Udostępnij to tej przyjaciółce, która musi to usłyszeć. Udostępnij to tej kuzynce, która zawsze narzeka, że dom jest bałaganem, ale nie wie, od czego zacząć. Udostępnij to tej koleżance z pracy, która zawsze przychodzi zestresowana, bo nie może znaleźć rzeczy w domu. Bo dobre informacje są po to, aby je udostępniać. A im więcej ludzi o tym wie, tym więcej ludzi będzie mogło żyć lepiej. Więcej ludzi będzie mogło oddychać we własnym domu. Skomentuj poniżej. Mniej to zawsze więcej. I powiedz mi, który z tych 6 wyborów zaczniesz stosować dzisiaj. Chcę wiedzieć. Czytam wszystkie komentarze. I uwielbiam widzieć transformację, którą to powoduje w waszym życiu. Więc chodźcie ze mną. Stworzymy ten krąg zorganizowanych, lekkich i eleganckich kobiet. Kobiet, które wiedzą, czego chcą. Kobiet, które nie pozwalają domowi mówić głośniej niż umysłowi. My w Minimalistyczny Dom jesteśmy w tym razem.